Google daje możliwość stworzenia 15 nagłówków, 4 tekstów reklam, a ja Ci pokażę prosty sposób na stworzenie skutecznej reklamy w sieci wyszukiwania. Cześć, cześć, z tej strony Patryk z Artystów Reklamy i w tym materiale pokażę Ci, w jaki sposób na przykładzie zwykłej firmy remontowo-budowlanej stworzyć, napisać skuteczną reklamę w Google Adsach. Krok po kroku sobie przejdziemy przez cały proces od teorii, jak nagłówki pisać, jak tworzyć opisy, które przyciągają wzrok, które przekazują korzyści, wypunktowują Twoją ofertę, a potem przejdziemy sobie też do kwestii praktycznych. A w opisie do tego nagrania przygotowałem uniwersalną listę wykluczeń niewłaściwych fraz, po której zastosowaniu Twój budżet nie będzie kierowany na niewłaściwe słowa kluczowe, a więc zaoszczędzisz, a Twoje kampanie będą efektywniejsze. Zacznijmy od podstaw. W panelu reklamowym Google'a, tworząc elastyczną reklamę tekstową, masz do dyspozycji aż 15 nagłówków z limitem znaków 30 per nagłówek i jednocześnie 4 opisy reklam z limitem 90 znaków per opis reklam. Natomiast pomimo tego, że tego jest dość dużo, to użytkownikowi wyświetli się maksymalnie w jednej reklamie wyświetlą się maksymalnie 3 nagłówki, 2 opisy i Google tymi nagłówkami, opisami będzie rotować, będzie zmieniać i dopasowywać pod użytkownika, jednocześnie uwzględniając całe statystyki, czyli zwróć uwagę, które nagłówki i opisy przyciągają uwagę Twoich odbiorców w sposób skuteczniejszy i je będzie częściej wyświetlał. Dlatego bardzo ważne jest to, żeby tworząc te teksty i nagłówki, pisać je w sposób konkretny, dostosowany do odbiorcy, jasny, przejrzysty i żeby te wszystkie elementy ze sobą dobrze korespondowały. W reklamie Google Ads najprościej nagłówki podzielić na trzy typy. Pierwszy typ nagłówków to będą nagłówki, które zawierają jakieś słowo kluczowe. I to jest ważne z perspektywy reklamy, no bo użytkownik wpisuje coś i jak reklama to, co użytkownik wpisał, jakby też to pokazuje, też pokazuje tę frazę kluczową, no to jest fajnie, bo użytkownik też zwraca na to uwagę. Ten fragment też jest wyboldowany, więc reklama po prostu przyciąga bardziej wzrok tego użytkownika. Drugi typ nagłówków to nagłówki związane z korzyścią dotyczącą Twojej oferty, czyli w skrócie, co klient zyska, wybierając Twoją firmę, klikając w Twoją reklamę. No i tych korzyści jest cała masa. Może to być jakaś unikalna wartość Twojej oferty, jakaś oferta specjalna, to, że pracujesz w konkretnej lokalizacji, liczba pozytywnych opinii, lata doświadczenia, certyfikaty, jakieś gwarancje i wszystkie inne rzeczy, które w pozytywny sposób określają Twoją firmę, Twoją ofertę i stanowią realną przewagę rynkową, więc w zasadzie to jest nagłówek dotyczący argumentacji sprzedażowej. No i ostatni typ nagłówka, czyli call to action, I jasne wezwanie do działania w stylu zadzwoń do nas, umów audyt, zapytaj o współpracę, umów bezpłatny pomiar i tak dalej, i tak dalej, więc to jest ten trzeci typ. No i dobrze, żeby każdy typ z tych nagłówków pojawił się chociaż w kilku wariantach, żeby ta reklama miała w jakiś sposób rotować i Google, żeby na podstawie tych danych mógł się uczyć. Pod nagłówkami mamy opisy. I tak jak nagłówki przyciągają uwagę odbiorcy, są większe, wyraźniejsze, to opisy pozwalają rozwinąć Twoją ofertę, przekonać użytkownika do skorzystania właśnie z Twoich usług. A przy założeniu, że część użytkowników może nie czytać reklamy, no to chociaż optycznie powiększyć tę reklamę i sprawić, że to właśnie Twoja reklama zostanie kliknięta chętniej niż inne reklamy, które też Google wyświetla. No i w panelu mamy opcję stworzenia do 4 opisów, ale użytkownik oczywiście zobaczy maksymalnie 2 z nich. Więc warto zadbać, żeby te opisy były maksymalnie konkretne, zrozumiałe i zachęcały do działania. My często piszemy opisy w taki sposób, że one kończą się jakimś call to action. No i jeśli chodzi o takie najważniejsze zasady przygotowania opisów, no to też, jak w wypadku nagłówków, unikamy ogólników, nie piszemy w stylu, że jesteśmy najlepszą firmą, czy zapewniamy profesjonalną obsługę, bo to jest takie słowo wytrych. Co to w zasadzie oznacza profesjonalna obsługa? Piszemy, że dostarczamy to i to w takim i takim czasie, że dajemy jakąś gwarancję. To jest konkret, który powinniśmy w reklamie przekazać. Tak więc, a tak jak mówię, liczby, terminy, gwarancje, realne efekty, wszystko, co może być konkretem, powinniśmy też w opisach zawrzeć. To one są takim naturalnym rozwinięciem tych nagłówków i miejscem, gdzie możemy więcej informacji przedstawić, więc tak skorzystajmy z tego. Można też tutaj delikatnie poruszyć jakąś obiekcję klienta i od razu ją zaadresować. Jeśli wiemy, że użytkownicy często zastanawiają się na przykład przy wykończeniach, czy nie przekroczą budżetu, no to możemy napisać tam gwarancję zmieszczenia się w budżecie. Nie? 3 proste słowa, czy tam 4 proste słowa, a to już jest coś, co realnie adresuje obiekcję klienta i jest przedstawione jako korzyść. No i oczywiście trzeba pisać prostym, zrozumiałym językiem, no bo reklamę piszemy nie dla nas, ale dla naszych odbiorców, naszych klientów. To oni muszą nas zrozumieć, bo inaczej ani nie klikną, ani nie skorzystają z naszej oferty. A teraz zapraszam Cię przed ekran mojego komputera i napiszemy sobie taką reklamę. I przechodzimy do tworzenia nowej reklamy. Ja już przeszedłem do tej opcji tworzenia reklam i to jest to miejsce, w którym wpisujemy wszystkie nagłówki, wszystkie teksty reklam, jakie chcemy uzupełnić. Od czego zaczynamy? Idąc tym schematem, o którym mówiłem, zaczynamy sobie od nagłówka 1 i zaczynamy słowem kluczowym. Ja tutaj chcę Ci zaproponować pewną formułę, która nam ułatwi pracę.
To jest taka formuła keyword i tutaj wpisujemy jakąś frazę. O co w tym chodzi? Jak tutaj Google podpowiada, to jest taki automat, który ten tekst w środku wyświetli w sposób dopasowany do słowa kluczowego, które spowodowało wyświetlenie. Więc jeśli nasza kampania ma słowo kluczowe remont łazienki Warszawa, no to nasz pierwszy nagłówek w reklamie sam się dostosuje i zostanie tutaj umieszczone słowo remont łazienki Warszawa. W momencie, kiedy użytkownik to słowo wyszuka, a my mamy je w naszej kampanii. Natomiast jeśli będzie jakaś sytuacja, w której nie będzie to możliwe, no to nic straconego, domyślnie zostanie wyświetlony ten tekst domyślny, tak jak jest tutaj zresztą napisane. Drugi nagłówek to jest nagłówek dotyczący korzyści. I tutaj będziemy mieli kilka takich nagłówków, no bo zakładam, że Twoja oferta też ma więcej niż jedną korzyść. Tak też oferta firmy remontowej, którą tutaj symulujemy, też będzie miała więcej korzyści. Na przykład gwarancja terminowości. Ciężki temat w branży budowlanej. Co jeszcze może być tutaj takiego ciekawego? 200 plus pozytywnych opinii. No zdecydowanie jest to korzyść. Co jeszcze? Ekipa z 9 plus lat doświadczenia. Co jeszcze może być? No standardowo szybka realizacja i atrakcyjna wycena remontu. Tak, czyli jakieś ogólne korzyści też tutaj dopisałem. No i przechodzimy do trzeciego typu nagłówka, czyli do call to action. Na przykład umów wycenę, albo zapytaj o wycenę, albo bezpłatna wycena, zadzwoń, czyli coś, czego zadaniem jest to, aby użytkownik się z nami skontaktował. I to nie wszystko, bo jeszcze trzeba zrobić ważną rzecz, przypiąć te nagłówki. Czyli ten nagłówek chcemy, żeby zawsze wyświetlał się jako nagłówek numer 1. Te nagłówki z korzyściami, te, które adresują obiekcje odbiorców i tak dalej, i tak dalej, jako nagłówki numer 2, no i ostatni jako nagłówek numer 3.
Ale oczywiście reklama to nie wszystko, bo kampanie Google'a mają tendencję do skręcania w niewłaściwym kierunku, więc jeśli chcesz je trzymać w ryzach, to przypominam, że uniwersalną listę wykluczeń wrzuciłem do opisu tego materiału.
A wracając do tworzenia reklam, przejdę do tekstów reklamowych. No i tutaj też te teksty uzupełnię, przygotowane wcześniej przeze mnie teksty. Pierwszy jest taki: remont mieszkań w Warszawie, solidnie, w dobrej cenie, gwarancja skończenia w terminie. Drugi tekst reklamy: remonty na każdą kieszeń, profesjonalna ekipa, 7 plus lat doświadczenia. Ja tam wcześniej pisałem 9, więc niech będzie też 9. Musimy być zgodni w tych reklamach. Słabo by było, jakby nagłówek wyświetlił 7, a potem my w opisie powiemy coś innego. No i ostatni tekst reklamy.
Specjaliści od remontów, indywidualne podejście, wysoka jakość materiałów. Sprawdź. Tak więc już mamy kilka wersji. Zobaczmy, jak te wersje się wyświetlają. Ja tu wezmę podgląd na komputerze i przeklikam się przez kilka. Tak jak tutaj widzisz, jako pierwszy nagłówek jest użyta nazwa naszej firmy, Artyści Reklamy. Jest to w 100% poprawne, ponieważ to jest po prostu kampania, która wyświetla się na takie słowo kluczowe. Wobec tego tutaj dynamicznie już Google w podglądzie zamienił ten pierwszy nagłówek na to słowo kluczowe. U Ciebie pewnie też będzie podobnie, że w pierwszym tym wariancie będzie jakieś słowo kluczowe się wyświetlało. Tak więc nie przejmuj się tym. Natomiast sprawdzając te teksty reklam tutaj w podglądzie, zwróć po prostu uwagę na to, czy mniej więcej te wszystkie nagłówki, opisy pasują do siebie.
Mam dla Ciebie jeszcze jeden bonus. Nigdy tego nie robiłem, ale jestem super ciekawy, jak to nam wyjdzie. Mianowicie, jeśli chcesz, żebym napisał dla Ciebie nagłówki do Twoich reklam, albo chociaż zaproponował kilka nagłówków do Twojej reklamy, zostaw komentarz pod tym filmem, gdzie dasz linka do swojej strony internetowej i napiszesz krótko, czym się zajmujesz, co chcesz promować, a ja w odpowiedzi przygotuję listę nagłówków dedykowaną pod Twoją działalność. Także takim krótkim eksperymentem kończymy dzisiejszy materiał. Koniecznie zostaw komentarz, zasubskrybuj, zostaw lajka, łapkę w górę, cokolwiek tam na tych platformach Ci podpowiada. Serduszko. Tak więc tyle z mojej strony. Widzimy się wkrótce. Cześć!